Cześć. Dziś przedstawiam krótką relację z malowniczej trasy po Beskidzie Sądeckim. Celem dzisiejszego dnia jest najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego, czyli Radziejowa oraz schronisko na Przehybie. Czas przejścia według mapy naszej pętelki to około 8 godzin, a do pokonania są 23 km. Wyruszamy niebieskim szlakiem z Wielkiej Roztoki Ryterskiej i kierujemy się do schroniska na Przehybie. Początkowo szlak prowadzi leśną drogą wzdłuż potoku Roztoka Wielka. Po przejściu niespełna 2 kilometrów schodzimy z szerokiej drogi w prawo przez mostek i wchodzimy w las. Teraz podążamy leśną ścieżką, czasami bardzo stromą, czasami mniej, lecz systematycznie nabieramy wysokości. Mijamy kilka polanek i okienek widokowych, z których mamy widok choćby na cel wędrówki, czyli Radziejową. Sama Radziejowa wznosi się na wysokość 1262 metrów nad poziom morza. Jest ona najwyższym szczytem Beskidu Sądeckiego, a co za tym idzie, należy ona do korony gór Polski i zajmuje w niej 7. pozycję. Pierwotnie, przed osadzeniem się tutaj ludzi, cały Beskid Sądecki porastały lasy. W górach głównie była to buczyna, a domieszkę tworzyła jodła i jawor. Obecnie tylko w niektórych miejscach ostały się fragmenty tej niezmienionej przez człowieka pierwotnej puszczy.
W górach poprowadzono wiele szlaków turystyki pieszej, z których najważniejszy i najdłuższy jest przebiegający głównymi grzbietami pasm Radziejowej i Jaworzyny główny szlak beskidzki znakowany na czerwono. Po 2,5 godzinach marszu zdobywamy Wieczne Dziury, wierzchołek na północno-wschodnim grzbiecie Wielkiej Przehyby. Na skałkach można zobaczyć typową dla tych siedlisk roślinność. Przeważnie są to kobierce mchów oraz paprocie. W czasie II wojny światowej wykorzystywano te zapadliska do ukrywania broni dla partyzantów. Po 3 godzinach i 40 minutach docieramy do schroniska na Przehybie. Szlak turystyczny omija szczyt Przehyby, która wznosi się na 1191 metrów, a samo schronisko usytuowane jest na 1150 metrze. Pierwsze schronisko na Przehybie zostało w 1944 roku ostrzelane z działka przeciwlotniczego, gdyż okupant uznał teren za zbyt niebezpieczny z powodu licznych grup partyzanckich gromadzących się w okolicy, a w grudniu oddział Wehrmachtu spalił resztki zabudowań.
Fajne schronisko z bramkami.
Ze schroniska na Radziejową prowadzi czerwony szlak. Idziemy szeroką, grzbietową drogą bez większych przewyższeń. Mijamy złomistą przełęcz, skąd roztaczają się piękne widoki, zarówno na południowy zachód, gdzie podziwiamy Pieniny i Tatry, jak i na północny wschód, gdzie rozciąga się pasmo Jaworzyny Krynickiej. Powoli zbliżamy się do celu wędrówki. Humory dopisują, cel jest coraz bliżej.
Szczyt Radziejowej jest całkowicie porośnięty lasem. Na szczęście w 2006 roku postawiono tu pierwszą wieżę widokową o drewnianej konstrukcji. Niestety w 2010 roku uległa ona zniszczeniu po uderzeniu pioruna, lecz jeszcze w tym samym roku wybudowano nową wieżę, także drewnianą, którą niestety w 2017 roku zamknął nadzór budowlany. Obecnie Radziejowa cieszy się nową wieżą widokową, oddaną do użytku w 2022 roku. Obecna wieża ma konstrukcję drewniano-metalową i miejmy nadzieję, że będzie służyć nam długie lata.
Że się boję wysokości.
Dziś to by było na tyle. Czas wracać. Dalej podążamy czerwonym szlakiem na przełęcz Żłobki, skąd odchodzi żółty szlak, który sprowadzi nas na dół do Wielkiej Roztoki Ryterskiej, skąd zaczęła się nasza wycieczka. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.